Dzisiaj Wam pokażę, jak dbam o mojego realistyka, czyli Adel. Ogólnie będziemy jej myć te włoski. Dobra, to teraz zamaczamy jej włoski do wody. Trzeba uważać, żeby konie nie, żeby nie było mokro. I robimy wodą. Tu ładnie też trzeba. O, teraz będzie łatwiej. Dobra, teraz szamponem trzeba zrobić to.
Obejrzę, bo
Nie rozprowadzić. O, tu też końcóweczki. Będzie miała piękne włoski na końcu. Teraz odżywka. I teraz spłukiwanie włosków. Trzeba spłukać cały szampon. Zawijamy ręcznikiem, żeby nadmiar wody wchłonął. Teraz suszymy. Po umyciu i wyprostowaniu włosy są piękne i śliniące. A czy Wy dbacie o swoje realistyki? Napiszcie w komentarzach. A teraz będę się żegnać. Spodobał Wam się filmik, łapeczka, subskrypcja. To pa widzowie, pa!